Ciekawe, jakie trójkątne jedzenie na mnie czeka tym razem. Marchewki? Wow, a ja dostałem Skittlesy. A ja kwadratowe gumy Hubba Bubba. Wyglądają tak słodko. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Myślę, że zjem wszystkie naraz. Zaraz zrobię sztuczkę. Kwadraty dobrze się ze sobą łączą. Spójrzcie, to jadalna kostka Rubika. Spróbuję. Dasz trochę? Chcecie? Możecie tylko pomarzyć. To tylko moje słodkości, bo tylko ja jem kwadraty. A teraz czas na balona. Taki sobie balon. Nie nabijaj się ze mnie. Zrobię kolejnego. No i co to było? Chyba coś zgubiłaś. Oto twoja guma. Będziesz robić jeszcze balona? Nie, dzięki, może wy. Na pewno nie. No dobra, Alex, twoja kolej. Właśnie pora na smakołyki. Jakie pyszne. Mam pomysł. Pokażę wam najbardziej niezwykły sposób na szybkie zjedzenie Skittlesów. Raz, dwa, trzy, cztery i zjedzone! Ojej, ale jak to wszystko przerzuć? Zaraz ci pomogę. Zobacz, co tu mam. Piórko. O, nie! Britney! Nie, tylko nie we mnie! Teraz cała jestem w Skittlesach. To nawet fajnie, bo dzięki temu mogę ich spróbować. No i dobra, ja też mam ich mnóstwo na stole. Jakie dobre! Britney, zjadaj swoją marchewkę. No dobra, marchewka jak marchewka. Zaczynam. No i z czego się śmiejecie? Marchewka jest zdrowa. Naprawdę mi smakowała. Ojej, co się ze mną dzieje? Britney, co z tobą? Chcesz nas nabrać? Hejka, jestem królik Britney. Gdzie moja marchewka? Daliście się nabrać, ale naiwniaki, to ci się udało. Sprawdźmy, co tam mamy. Wow, tęczowy tort. A z wierzchu lizaki, zacznę od lizaków. Ej, okrągłe to moje! A no rzeczywiście, zapomniałam. Oddam ci wszyściutkie lizaki. 1, 2, 3. Tyle ci wystarczy? Po co to zrobiłaś? Nie zjem oblizanych lizaków.
Oh, man!
No i masz rację, nie jedz. A ja zjem swój torcik. Jaki dobry.
Ale masz apetyt.
Nice.
Jesteście po prostu zazdrośni. Z czego się śmiejecie? Troszkę się ubrudziłam, no i co z tego? Alex, co tam masz? Podnieś pokrywkę. O, pizza! Co za zapach! Szczyt moich marzeń. Jestem taki głodny, zaraz się najem. Chwileczkę! Trójkątne jedzenie jest moje. To ja będę cieszyć się tą pyszną pizzą. No już ja ci pokażę. Oddaj mi moją trójkątną pizzę. Za żadne skarby, jest okrągła. O nie, ubrudziliście mi włosy. To moja pizza, nie mam zamiaru się nią dzielić. No w końcu mój upragniony kawałek pizzy. Mam teraz całe tłuste włosy. Ej, przez ciebie wypadł mi ostatni kawałek pizzy. Lepiej sprawdzę, co ja mam. Ojej, zupka chińska. Życzę smacznego, to za moją pizzę.
Hey!
Wielkie dzięki. I tak to zjem. O nie, moja zupka. Spróbuję chociaż tego. Nawet dobre.
Hey!
Mogę zaczynać? Super. Co na mnie czeka? Wow, to czekolada z orzeszkami. I ma kształt w sam raz dla mnie. Fajnie, co? Czym prędzej muszę ją zjeść. Ekstra smacznego! Zjem tę tabliczkę w taki sposób. Wow, boicie się moich czekoladowych pazurów? Jakie to dobre!
Please!
Alex, nawet o tym nie myśl, ta czekolada jest tylko dla mnie, sorry.
Forget it.
No to następna będę ja. O rety. Co za śmierdzący ser, ochyda. Chcecie mi pomóc?
No!
Nie dam rady tego zjeść. Britney, ale musisz, takie są zasady. Ale to tak cuchnie. Jak mam to zjeść? Spróbuję. Fuj, zabierzcie to ode mnie. Co to nie? Zjesz go do końca, to przecież challenge. Daj spokój, przecież to tylko ser. Masakra, ochyda! Zmusiliście mnie, żebym zjadła śmierdzący ser, więc ponieście konsekwencje. Rany boskie, jak cuchnie. Ojej, niedobrze mi, potrzebuję klamerki. Dobry pomysł. Trochę mi niedobrze, ale zaraz mi przejdzie. Już nie śmierdzi, to najważniejsze. Wow, Pringles! Super! Podzielisz się ze mną? Nie ma mowy. Ale wredny. Wiem, jak dać ci nauczkę. Alex, zobacz, jaki wielki żelek.
Nie ma tam żadnego żelka. Widziałeś, że twoje chipsy są ostre? Ostre? To nie chcę. A ja lubię ostre. Ostre? Oszukałaś mnie. To zwykłe Pringles. Oddaj mi je. Niewygodnie po nie sięgać. Wyjmę je z puszki. Patrzcie, jaka wieża. Każda wieża musi kiedyś runąć. Co ty zrobiłaś, Kelly? Mam pomysł. Stworzę coś, czego Kelly na pewno nie zniszczy.
Awesome!
Co wy na to? Koło z chipsów. To było trochę męczące, ale mi się udało. Ej, spadać stąd! Okrągłe chipsy stworzyły okrąg, więc to jest w 100% moje i tylko moje. Okrąg to super figura. Od teraz zawsze będę jadł okrągłe rzeczy. Skończyłeś? Tak szybko? Został mi mały kawałek i zamierzam go zjeść. To było pyszne. Kto zacznie? Britney? No dalej. Wow, to kola! Kurczę, tylko nie mogę jej otworzyć. Daj, pomogę ci, to prościzna. Dzięki. Britney, myślę, że nie powinnaś pić wszystkiego naraz. To może się źle skończyć. Ojej! Ostrzegałam cię. Britney, nie rób tak więcej. Mia, teraz ty. No dobra. O nie, to cytryny. Mam zjeść tę górę cytryn? Jak mam to zrobić? Mam pomysł. Zrobię z nich lemoniadę. To proste. Wystarczy je przekroić i wycisnąć sok do szklanki. To jest nawet uzależniające. Dziewczyny, ostrożnie. Mogą wystąpić jakieś cytrynowe opady. Ojej, przepraszam, robiłam lemoniadę. No to próbuję. Ojej, jaka kwaśna, ale muszę wypić wszystko. Dam radę. Nie, jednak nie dam rady. No tego się chyba nikt nie spodziewał. Ubrudziłaś nas. Przepraszam. Julie, teraz ty. Mam nadzieję, że trafiłam na coś dobrego. Mura?
What?
I co mam z nią zrobić?
Okay.
Spróbuję jej dotknąć. Mam nadzieję, że mnie nie uderzy piorun. Wow, to deszcz cukierków.
Really?
Jakich dużo. Odlot.
Please. Nie podzielę się z wami. To ja mam chmurę, więc wszystkie cukierki są moje. Julie, jesteś pewna, że dasz radę zjeść te wszystkie cukierki? Chociaż dlaczego miałabym w ciebie wątpić? To twoja normalna dieta. Chcę więcej cukierków. To wszystko? Kurczę. Ostatnim razem jej dotknęłam i wypadły cukierki. Spróbuję jeszcze raz. Zadziałało, ale jest ich za dużo. Przecież prosiłaś o więcej cukierków. Dziewczyny, łapcie je, zanim Julie zobaczy. Kto zacznie? Julie? Mia? Britney. No dalej. Ojej, nowy telefon. Muszę cyknąć kilka selfiaczków. Julie, nie psuj mi fotek. Jestem taka piękna. Co tak siedzicie? Mia, otwieraj sejf. A, no właśnie. Co? Jakieś lalki? Już od dawna nie bawię się lalkami, ale mogę sobie przypomnieć. Wyglądają jakoś tak dziwnie. Spróbuję nimi poruszać. Co się dzieje? Dlaczego moja ręka jest w górze? Już rozumiem. Teraz mogę was kontrolować. Ojej, ile lajków! Julie, mam pomysł. Chcesz się troszkę zabawić? No to patrz. Ej, puśćcie moją rękę. Nie mogę komunikować się z fanami. Zabawa tylko się zaczyna. Ojej, łapcie telefon. Rozbił się? To był nowy telefon. Britney, nie płacz. Kto będzie następny? Julie? Zobaczmy, co masz w sejfie. Jeszcze nie otworzyłam, ale czuję, jak śmierdzi. Cebula? O fu, nie chcę jeść cebuli. Przykro mi, ale musisz. To przecież challenge. Ja jadłam cytryny, a ty cebulę. Nie chcesz? No to ci pomogę. Smacznego, Julie. Nie chcę! Julie, nie wiedziałam, że jesteś taką fanką cebuli. Może jeszcze kawałeczek? Fu. Mia, nigdy więcej tego nie rób. Zrozumiano? Mia chyba kombinuje coś jeszcze. Ale fajny pomysł. Julie i Britney świetnie się ruszacie. No ale to już przesada. Ojej. Gdzie moje lalki? Tego szukasz? Ups. Dziewczyny, mogę być pierwsza?
Okay.
Dzięki. Co na mnie czeka? Jedzenie dla niemowląt? Ale ja tego nie chcę. Nie jestem już dzieckiem. Niestety musisz to zjeść. No dalej. Łyżka za mamę? Nie możesz otworzyć? Julie ci pomoże. Proszę, trzymaj łyżkę. Możesz zaczynać. Mia, nie ma w tym nic strasznego. Dzieci jedzą i ty też zjesz. Pamiętasz? Łyżeczka za mamusię, łyżeczka za tatusia.
To obrzydliwe! Nie chcę, wystarczy. Julie, teraz ty. Czuję, że mam tu coś fajnego. Wow, to Twixy! Uwielbiam te batoniki. Dziewczyny, nawet nie patrzcie. Zjem je wszystkie sama. Jakie pyszne. Nie podzielę się z wami. Nawet nie wiedziałam, że Twixy można zjeść tak szybko. Pewnie, nie tylko to potrafię. Teraz ty. Sprawdźmy, co mam. Butelka dla dziecka? Z mlekiem? No dobra, próbuję. Britney, jesteś taka słodka z tą dziecięcą butelką. I jak smakuje? Ojej, co się dzieje? Britney, znikasz! Dziewczyny, nie panikujmy. Rozgryziemy to. Ojej, Britney zamieniła się w dziecko. Ona płacze. Trzeba ją uspokoić. Nie mam młodszych sióstr ani braci. Co robić? Może tak? Puci, puci, puci. Nie pomaga. Trzeba coś wymyślić. Wiem! Przecież mam jedzenie dla niemowląt. Może ją nakarmimy. Otwórz szeroko buzię, leci samolocik. Smakuje jej. Przestała płakać. No, Britney do nas wróciła, super. Znowu jest dorosła. Kurczę, budzik już dzwoni, czas wstawać. Jaki dziś mamy dzień? Zupełnie zapomniałam, to Halloween. Świetna wiadomość. Czas na przerażające pranki. Przygotujemy nasz pierwszy żart. Potrzebuję balonu, białego materiału i czarnego markera. Spójrzcie, wyszedł prawdziwy duch. Nie spodziewałam się, że to będzie takie realistyczne. Powieszę go w pokoju Mii. Świetnie, jeszcze śpi. To moja szansa. Muszę działać szybko. Zostawię ducha tutaj. Tuż nad jej nosem. To nie wszystko. Mam parę naprawdę strasznych rękawic. Założę i Mii. Udało się. Pozostało tylko rozrzucić kulki na podłodze. Już sobie wyobrażam, co się stanie, gdy na nie nadepnie. A na koniec damy slajma. Świetnie się rozciąga. Nie chcę go nawet wypuszczać z rąk. Ale jest mi potrzebny do mojego pranka. No to gotowe, muszę iść. A drzwi zakleję plakatem z ceglaną ścianą.
Co to jest? O mamo, zostałam zaatakowana przez ducha! Chwila. To nie wygląda na prawdziwe. Co się stało z moimi rękami? A! Spokojnie, to tylko rękawiczki. Już rozumiem, to pewnie sprawka Suzy. Czas się nią zająć. Ojej, co jest na mojej buzi? Co za okropny sposób na rozpoczęcie dnia. Dorwę cię, Suzy. Ściana? Skąd ona się tu wzięła? To jest jakieś szaleństwo. Cześć, Mia! Wszystkiego najlepszego z okazji Halloween. Dostaniesz za swoje, Suzy. Zemszczę się. Teraz moja kolej na zrobienie żartu. Uwierz mi, będzie o wiele straszniejszy niż twój. Użyję drewnianego blatu z dziurą na środku i czarnej tkaniny. Teraz postawię duże wiadro po popcornie na samym środku otworu. Jego dno też trzeba usunąć. Wspaniale. Nasypię do środka popcornu tak, że nic nie będzie widać. Świetnie, połowa zrobiona. Co sądzicie o moim nowym imidżu? Przerażający, co? Aby stworzyć upiorną atmosferę, trzeba włączyć horror i przyciemnić światła. A teraz całkowita cisza. Obserwujcie, a ja schowam się pod stołem. O, horror, świetnie! Właśnie miałam zamiar go obejrzeć. Jest tu też popcorn, super! Tylko coś z nim nie tak, a może mi się wydawało. Niespodzianka! Ktoś ugryzł mnie w palec! Co to jest? Czy w pudełku jest jakiś potwór? Zgadłaś! Muszę uciekać! Wybacz mi, ale teraz się nie zatrzymam. Mam jeszcze wiele żartów w zanadrzu. Do kolejnego użyję sztucznej ręki. Wygląda zupełnie jak prawdziwa. A teraz potrzebuję wiertarki. Będę wieszać coś na ścianie. Najwyższy czas udekorować dom na imprezę, ale coś mi nie wychodzi. Widzę, że potrzebujesz pomocy. Zobacz, co mam. Pozwól, że ja to zrobię. Dziękuję, Suzy. Oj, chce mi się kichać. O nie! Przedziurawiłam sobie rękę. Pomocy! Suzy, co robić? O Boże, jaka ogromna dziura! Niedobrze mi. Nabrała się! Wiedziałam, że to zadziała. Czy to ręka Suzy? Ona nie jest prawdziwa. Znowu zostałam oszukana. Dobra, czas na zemstę. Myślę, że łysina jest idealna do mojego następnego psikusa. Świetnie się trzyma. Dodam do niej silikonowy mózg. Wygląda naprawdę dobrze, ale czegoś tu brakuje. Na przykład krwi. Wezmę czerwoną farbę i pomaluję nią biały bandaż, a potem owinę dookoła głowy. Sama bym się czegoś takiego przestraszyła. Wygląda strasznie. Założę perukę, żeby Suzy nie nabrała wcześniej podejrzeń. Moim zdaniem naprawdę mi pasuje. Wygląda super. Tabliczka na sam koniec. Przyczepię ją z tyłu. To sprowokuje Suzy.
Cześć, Mia. Usiądź ze mną i obejrzyj horror. Chyba to kupiła. Dawno nie ciągnęłam nikogo za warkocze. Co się dzieje? Chyba wyrwałam Mii wszystkie włosy. Niespodzianka! Co za ubaw! Załatwiłam ją. Cukierek albo psikus. Mamy pierwszych gości. Cześć! Trzymaj, to dla ciebie. Trzeba było wziąć kilka cukierków, a nie wszystkie naraz. Nie szkodzi, dam mu nauczkę. Zrobię specjalne czekoladowe jajka. Wezmę prawdziwe, przebiję je drewnianym patyczkiem, zanurzę w czekoladzie i dodam opakowanie. Wyszło świetnie. Cukierek albo psikus. O, to znowu ty. Proszę, przygotowałam kilka nowych smakołyków. Zobaczymy, czy ci się spodobają. Co za zdobycz! Wygląda na to, że wziąłem wszystko, co miała. Uwielbiam Kinder Niespodzianki. Fu, co to jest? To surowe jajka? Ochyda! Rozkręciłam się i nie chcę przestać. Muszę zrobić nowy dowcip. Użyję tym razem dyni, symbolu Halloween. Wyszło mi idealnie. Wystarczy, że włożę do środka świeczki. Gotowe. Myślę, że powinnam postawić to pod łóżkiem Suzy. Dobrze, że jej tu nie ma. Muszę się spieszyć, zanim wróci. Świetnie, dynia jest na miejscu, ale to nie wszystko. Będę potrzebowała trampek Suzy i troszeczkę czerwonej farby. Pomaluję jej podeszwy, żeby zostawić krwawe ślady. Nie ma to jak ten klasyczny żart. Super. Gotowe. Muszę się schować. Dzień był bardzo intensywny. Jestem zmęczona. Co to jest? To wygląda jak krew. O mamo, boję się. Ktoś chyba ukrył się pod moim łóżkiem. Rzeczywiście, wynoś się stąd! Jesteś taka wrażliwa, Suzy. Jak to się stało, że znowu nie pomyślałam, że to twoja robota? Przestań się śmiać, Mia. A masz! Nie trafiłaś, nie trafiłaś! Ja tylko żartowałam, a ona rzuca we mnie poduszkami. Muszę się zemścić i chyba wiem jak. Wezmę ten śnieżno-biały ręcznik, rozłożę go na podłodze i zostawię na nim swoje krwawe odciski dłoni. Zauważyłam, że to przeraża Suzy bardziej niż cokolwiek innego. Właśnie o taki efekt mi chodzi.
Super, zostawię jeszcze kilka odcisków. Teraz można powiesić ręcznik z powrotem. Gotowe. Nie będzie od razu niczego podejrzewać. Muszę jeszcze coś wymyślić, jeden ręcznik to za mało. A gdyby tak wlać czerwoną farbę bezpośrednio do słuchawki prysznica? To na pewno wystraszy Suzy. Gotowe. A najważniejsze, że nie zostawiłam żadnych dowodów. Krwawy prysznic będzie dla niej całkowitym zaskoczeniem. Mam jeszcze jeden genialny pomysł. Zostawię na lustrze straszną wiadomość. To będzie ostatnia kropla dla Suzy. Obserwuję cię. Myślę, że to wystarczająco przerażające. Chciałabym zobaczyć, jak Suzy na to zareaguje. Tylko mnie nie wydajcie. Czas wziąć prysznic. Zawsze pomaga mi się zrelaksować. Jaka przyjemna woda. Ale dlaczego jest czerwona? To na pewno kolejny wybryk Mii. Wytrę się i znajdę ją. O nie, na ręczniku jest krew! Co to jest? Ktoś mnie obserwuje! To straszne! Muszę się stąd wydostać.